Z numerem 8 Pablo, z dziewiątką Afran, z numerem 10 El Faiz, z 11 Sahib Al-Jalala, z 12 Hefryt i z numerem 13 Dianora. Do maszyny startowej podchodzi teraz Pablo. Jest już w startboxie. Dianora również jest w maszynie startowej. Czekamy na sygnał do startu. Drzwiczki się otworzyły. Bardzo ładny, równy start. Zwarta grupa na prowadzeniu. Zdaje się, że jest teraz El Faiz na drugiej pozycji. Faisal, tam walka o zajęcie jak najlepszych lokat przed wyjściem na przeciwległą prostą. Konie mają jeszcze 1650 metrów do celownika. Na prowadzeniu jest El Faiz, blisko jest tam Faisal, za tymi końmi galopuje dobrze Zarinka. Na pozycji czwartej zdaje się, że jest Echtor, ale na prowadzeniu cały czas El Faiz. Konie mają jeszcze około 1400 metrów do celownika. Na pozycji drugiej jest Faisal, na miejscu trzecim Zarinka, tam Echtor na czwartej pozycji, na piątym jest Sahib Al-Jalala, na pozycji szóstej Pablo, chociaż teraz prześcignięty przez Afrana. A na pozycji pierwszej tam mamy nieznaczne zmiany. Faisal wychodzi na front. Na pozycję drugą odpada El Faiz, na miejscu trzecim jest Zarinka, na pozycji czwartej Echtor, na piątym jest Sahib Al-Jalala. Na pozycji szóstej jest w tym momencie Woronin, blisko tam trzyma się Afran, blisko jest także Pablo, ale konie są już w połowie zakrętu, mają około 750 metrów do celownika. Na prowadzeniu zdaje się, że jest teraz Zarinka, po zewnętrznej tam kłopoty lekkie z utrzymaniem konia ma jockey, chodzi o konia Faisal. I konie wychodzą na prostą finiszową. 550 metrów do celownika wyprowadza Zarinka. Na pozycji drugiej jest Echtor, na miejsce trzecie odpada Faisal. Jeszcze tylko 480 metrów. Zarinka jest na prowadzeniu, ale bardzo mocno naciskana przez Echtora, który już teraz przechodzi na front i jest na pierwszej pozycji. Echtor, Zarinka, Sahib Al-Jalala jest na miejscu trzecim, Faisal na czwartym, Pablo tam finiszuje po zewnętrznej, stara się dogonić prowadzącą trójkę do celownika, jeszcze 170 metrów. Echtor ucieka, Echtor jest na prowadzeniu. Sahib Al-Jalala przechodzi na pozycję drugą, Zarinka odpada na trzecie. Echtor, Sahib Al-Jalala, Echtor, Sahib Al-Jalala. Trudno powiedzieć, kto wygrał. Echtor i Sahib Al-Jalala, a tam również walka była o trzecie. Zarinka razem z Pablo tam walczyły o trzecie, a Echtor i Sahib Al-Jalala walczyły o pierwsze. Będziemy musieli zaczekać na oficjalny wynik od komisji technicznej. Walka o pierwsze, Echtor oraz Sahib Al-Jalala.
Wydaje się, że Sahib Al-Jalala jako pierwszy minął linię celownika nieznacznie, ale były to tak nieduże odległości, że tutaj